Program wolontariatu Kumulacja Dobrej Woli adresujemy do wszystkich pracowników totalizatora sportowego i kolektorów LOTTO. To wy najlepiej znacie potrzeby w waszych społecznościach lokalnych i wy najlepiej wiecie, komu i jak można pomóc. I zdajemy się na wasze wyczucie.
Najważniejszy jest pomysł i grono ludzi chętnych do współpracy.
Trzeba zebrać grupę co najmniej trzyosobową wolontariuszy. Z tej grupy wolontariuszy trzeba sobie wybrać jedną osobę, która będzie ten projekt tak jakby ciągnęła, prowadziła.
Zespół wolontariuszy był wymarzonym zespołem.
Myślę, że przede wszystkim trzeba mieć swego rodzaju wrażliwość i otwartość na drugiego człowieka.
W takim zespole, w jakim ja to zrobiłam, to po prostu nie mogło się nie udać.
Byli bardzo zgrani, bardzo życzliwi, bardzo pomocni. Oni sami wychodzili z inicjatywami.
Wspólnie zastanawiamy się, komu można pomóc.
Otaczają nas ludzie, którzy potrzebują naszej pomocy.
Sprawdzają się na pewno pomysły takie z własnego podwórka.
Grupy docelowe do realizacji takiego projektu to szkoły, przedszkola. Mogą to być również domy pomocy społecznej, mogą to być różnego rodzaju projekty przygotowane dla starszego grona ludzi. Mogą to być oddziały w szpitalu dla dzieci, mogą to być schroniska dla zwierząt. Instytucji jest naprawdę wiele.
Fajnym pomysłem jest naprawdę zrobienie burzy mózgów, bo każdy coś powie, czasem to jest od razu strzał w dziesiątkę, a czasem trzeba nad tym pomysłem popracować.
Rozejrzyjcie się, być może w waszym otoczeniu jest ktoś, komu można by pomóc. Czekamy na wasze pomysły.
Nie jest to trudne, aczkolwiek trzeba się zmobilizować.
Powstaje sam projekt, piszemy go, wysyłamy do fundacji. No, kapituła projekty ocenia.
Projekt musi pokazywać duże zaangażowanie wolontariuszy.
Bardzo chętnie wesprzemy wasze pomysły finansowo, a liderów projektów zaprosimy na szkolenie, które pomoże wam przygotować się do akcji.
Jest trochę formalnych wymogów, które trzeba spełnić, ale tak jak teraz byłam na szkoleniu, to uważam, że akurat w, w przypadku Fundacji Milion Marzeń zostało to już bardzo uproszczone.
Możemy w pracy być koleżanką i kolegą, a okazuje się, że po godzinach pracy możemy realizować jako koleżeństwo wspaniałe, szczytne idee.
Dobro powraca. Ja zachęcam do czynienia dobra.
Ja jestem zawsze gotowy pomóc. Tyle, ile będę mógł, tyle pomogę.
Przyjemnie jest pomagać, tak bezinteresownie. Dla mnie to taki dobry uczynek po prostu jest.
Zrobiliśmy to pierwszy raz, tak? Nie myśleliśmy o tym wcześniej, ale myślę, że nie ostatni.
Przekonajcie się, jak wiele radości i satysfakcji przynosi pomaganie innym.